Co to są pieniądze? Z czego biorą się? Po co nam są banki, konta, piny? Jak oszczędzać mądrze i jak dzielić się? Po prostu eko fajnie jest! Akademia Ekomini. Marzenia pomaga spełniać nam. Dla chłopaka, dla dziewczyny. Akademia Ekomini.
Na klocki Lego i zabawki dla mojego brata.
Na jedzenie, no i czasami na ubrania.
Ja zazwyczaj kupuję książki do czytania. Eee, pewnie na McDonalda. Eee, e, pewnie na jakieś cukierki. Na wakacje, czasami na jakieś zabawki. Tak. Tak. Nie wiem w ogóle, co to znaczy.
Aby świadomie zarządzać swoimi pieniędzmi, dobrze jest zastanowić się, na co chcemy je wydać. Powinniśmy określić, jaką kwotą dysponujemy oraz jakie są nasze finansowe cele. Do tego właśnie służy budżet, czyli zestawienie naszych dochodów i planowanych wydatków. Świadome zarządzanie pieniędzmi pozwala na spokojne zastanowienie się, czy rzeczywiście potrzebujemy jakiejś rzeczy, czy może jest ona tylko tymczasową zachcianką. Idealnie jest, kiedy układając budżet, obok przewidywania wydatków, przeznaczymy część pieniędzy na oszczędzanie oraz na pomaganie innym. Dzięki gromadzeniu oszczędności będziemy mogli w przyszłości kupić sobie wymarzoną rzecz, na którą od razu nie byłoby nas stać. Posiadając oszczędności, nie musimy też obawiać się, że niezaplanowane zdarzenie, na przykład urodziny przyjaciółki, o których przypominamy sobie w ostatniej chwili, nas zaskoczy. Niezależnie od stanu posiadania możemy i powinniśmy pomagać innym. Warto przy tym skorzystać ze wsparcia dorosłych i na przykład co miesiąc wpłacać pewną kwotę swojego kieszonkowego na konto wybranej przez nas fundacji czy organizacji. Budżet pozwoli nam również przemyśleć, czy rzeczywiście potrzebujemy jakiejś rzeczy, czy może jest ona tylko tymczasową zachcianką. Idąc na zakupy, często stajemy w obliczu różnych pokus. Towary na półkach kuszą nas kolorami, aż chciałoby się je wszystkie zabrać ze sobą do domu.
W takich sytuacjach warto zastanowić się, czy rzecz, którą chcemy kupić, jest nam rzeczywiście potrzebna, czy też jest jedynie chwilową zachcianką, która szybko nam się znudzi. Najlepiej przed pójściem na zakupy przygotować sobie listę zakupów. Dzięki temu kupimy tylko to, co rzeczywiście jest nam potrzebne. Dobrze jest planować swoje wydatki. Posłuchajcie.
Planowanie. Chcesz posłuchać, jak gram na gitarze? Zapytał Kajtek swojego kuzyna Kacpra, który przyjechał do niego w odwiedziny. Masz prawdziwą gitarę? Serio? Zawołał zdumiony chłopiec. Tak, wyjaśnił z dumą Kajtek. Mam ją od miesiąca i już umiem zagrać dwie piosenki. Ale masz szczęście, z rozżaleniem stwierdził Kacper. Też chciałbym grać na gitarze, ale rodzice mówią, że to za duży wydatek. Ja swoją kupiłem sam. Sam? Nie dowierzał chłopiec. Skąd miałeś tyle pieniędzy? Po prostu długo odkładałem, wyjaśnił cierpliwie starszy kuzyn. Każdego roku na Dzień Dziecka, urodziny czy imieniny dostajemy od babci i dziadka tyle samo pieniędzy. Gdybyś naprawdę chciał, też mógłbyś odłożyć odpowiednią kwotę i kupić gitarę. Jasne, żebym chciał, tylko moje pieniądze zawsze tak szybko się kończą. Nigdy nie udaje mi się odłożyć wystarczająco dużo. Pewnie dlatego, że ciągle coś kupujesz. Zawsze, gdy do ciebie przychodzę, pokazujesz mi nowe zabawki albo szafkę pełną słodyczy. Zamiast odkładać na to, o czym naprawdę marzysz, kupujesz dużo małych rzeczy, o których szybko zapominasz. A czy ty przez ten cały czas, kiedy zbierałeś pieniądze na gitarę, nie kupowałeś nic innego? Kacpra zdumiały słowa kuzyna. Tak pewnie byłoby ciężko. Na szczęście tata nauczył mnie pewnego systemu. Chodź, pokażę ci. Tylko obiecaj, że nikomu nie powiesz, to tajemnica. Obiecuję, wyszeptał chłopiec i zaczął wspinać się za kuzynem na górną część piętrowego łóżka. Znajdowała się tam drewniana półka, na której stały trzy słoiki z kolorowymi nalepkami. To mój sekret, zaczął wyjaśniać Kajtek. Zawsze, kiedy dostaję pieniądze, rozmieniam je na drobne. W zeszłym tygodniu babcia dała mi pięćdziesiąt złotych. czterdzieści włożyłem tutaj. Kajtek wskazał na słoik z podpisem oszczędzanie.
Do pozostałych dwóch włożyłem po pięć złotych. Za to, co jest w tym z napisem wydawanie, mogę sobie kupić to, na co w danej chwili mam ochotę. Niestety nie ma tego dużo, ale zawsze coś. A ten trzeci, na którym jest napisane pomaganie? Zapytał zaintrygowany Kacper. Na co w nim odkładasz? Wkładam tam pieniądze, które oddaję na schronisko dla zwierząt. W naszym mieście jest wiele bezdomnych psów i kotów. Chciałem chociaż trochę im pomóc. Kajtek, ty to jesteś niesamowity, wykrzyknął Kacper. E tam, odparł niby od niechcenia chłopiec, choć słowa kuzyna wyraźnie sprawiły mu przyjemność. To tylko taki dobry system. Jeśli chcesz, ty też możesz go wypróbować. Pewnie, że chcę, wykrzyknął Kajtek. Może wreszcie uda mi się uzbierać na gitarę i wkrótce będziemy mogli zagrać razem.
Zobaczcie teraz, jak w prosty sposób stworzyć w domu przestrzeń do zarządzania swoimi pieniędzmi. Będziemy potrzebować trzech słoików oraz etykiet z napisami oszczędzanie, wydawanie i pomaganie. Wystarczy podkleić etykiety folią dwustronną bądź klejem i przykleić do słoików. Kilka chwil i nasze domowe centrum zarządzania finansami jest gotowe. Teraz sprawdzicie Waszą wiedzę. Budżet to A. Dokument, w którym zapisujemy wydatki. B. Zestawienie planowanych dochodów i wydatków. C. Nasze zarobki. Brawo! Budżet to zestawienie naszych wydatków i dochodów. Planując wydatki, nie uwzględniamy A. Potrzeb, B. Pomocy innym, C. Naszego samopoczucia. Oczywiście, to, czy jesteśmy smutni czy weseli, nie powinno mieć wpływu na to, jak zaplanujemy swoje wydatki. Nasze potrzeby zaspokajają. A. Koszulka z filmowym bohaterem, świecący długopis, żelki. B. Bułka, woda, spodnie. C. Telefon z aparatem, komiksy, lody. Tak, bułka, woda czy spodnie zaspokajają nasze potrzeby. Pozostałe rzeczy to zachcianki. Przyjemnie jest je posiadać, ale spokojnie możemy się bez nich obejść.
Co to są pieniądze? Z czego biorą się? Po co nam są banki, konta, piny? Jak oszczędzać mądrze i jak dzielić się? Po prostu eko fajnie jest! Akademia Ekomini. Marzenia.
Pomaga spełniać nam. Dla chłopaka, dla dziewczyny. Akademia Ekomini.